Hello, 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 witajcie moje kochane skorpionice, gwiazdy z kolcem, Słońce, Ascendent, Księżyc, Wenus i inne ważne planety. Czytanie tygodniowe, bo czytanie na maj już macie, tak? Jeżeli jeszcze nie widziałyście, to zajrzyjcie, w opisie macie link do tego czytania, a jeżeli widziałyście, może warto zajrzeć jeszcze raz. Plan na dzisiejsze czytanie to jest tak, energie główne, później energie szczegółowe i na końcu miłość. Więc tak to będziemy patrzyły. Dobra, zaczynamy, skorpioniczki. Pierwsza energia to energia Królowej Kielichów, czyli słuchajcie, wasza własna, tak? To jest trygon wodny, rak, ryby albo skorpion, czyli to jest też wasz tydzień. Tydzień pełen bardzo pozytywnej, dobrej dla was energii, w której no właśnie będziecie błyszczały. To jest wejście na wyższy poziom dojrzałości emocjonalnej. To jest spokój, to jest może odkrycie w sobie talentu dotyczącego szeroko pojętego rozwoju duchowego, zaprzyjaźnienie się z kryształami, może będziecie korzystały z mis. W każdym razie jest to cudowny tydzień dla Was. Dobra, więc pierwszą energię już mamy zrobioną. Idziemy do drugiej energii głównej. A tu mamy cesarzową. Dziewczyny, cesarzowa, czyli obfitość wszelaka, i materialna, i w miłości, i w zdrowiu, i jeżeli chodzi o osoby, z którymi przebywamy. To jest dla Was piękny czas na to, żeby realizować siebie i otworzyć rękę na tę obfitość. Otworzyć ręce na szczęście. Cudownie. No i idziemy z trzecią energią. A tu mamy wisielczynię. Wisielec, czyli taki właśnie stan, gdzie się trochę relaksujemy, trochę uspokajamy, gdzie możemy spojrzeć na pewne sprawy zupełnie inaczej, z innej perspektywy, ale po to, żeby spojrzeć na te sprawy z innej perspektywy, trzeba się rozluźnić. Oczywiście może być to też energia tego, że pewne rzeczy będą się działy z pewnym opóźnieniem, ale też dla Was uwaga, uważajcie, żebyście się wy gdzieś nie spóźniły.
I teraz idziemy w energie szczególne, a ja przypominam Wam o audycjach od niedzieli do czwartku o 19, takie live'ikowe, w czasie których możecie zamawiać pytania do kart. No i te karty, z których korzystam, to są moje autorskie karty, więc moje kochane mogą być też wasze. Link Wam do sklepu zostawiłam też w opisie. A my sobie lecimy do energii szczególnych dla Was. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co się tutaj ukrywa. No, pierwsza wiadomość od razu, moje kochane, udana podróż. Więc jeżeli się gdzieś wybieracie, to macie energię, tak, ta podróż będzie udana, będziecie bardzo zadowolony. Będziecie bardzo zadowolone, są zmiany, jest radość. Niektóre z Was być może w związku z tą podróżą wejdą w krótki jakiś romansik, ale te zmiany mogą dotyczyć też innych rzeczy, niekoniecznie właśnie podróży. Słuchajcie, lenistwo lub zwlekanie. Chcecie iść na jakieś kursy, warsztaty, szkolenia, ale z tym zwlekacie? Jeżeli macie egzaminy do zdania w tym tygodniu, to one będą zdane, ale uważajcie, żeby się właśnie nie spóźnić, żeby z czymś nie zwlekać. Może być też tak, że po jakimś takim właśnie bardzo mocnym czasie, gdzie się dużo uczyłyście, teraz będzie chwila lenistwa, no i wtedy jest ok. Znowu mamy energię zmian, zmiany kierunku, zmiany na lepsze. Jeżeli gdzieś w waszym życiu są straty, zmartwienia, jakieś drobne problemy, to może otwarcie się na zmianę przyniesie tę zmianę bardzo pozytywną. Może w końcu coś się ruszy. Jakieś tajemnice zostaną ujawnione. Tajemnice dotyczące życia, kogoś, ale tutaj mamy jako drugą kartę namiętność, gorące emocje, pożądanie. Więc może ktoś ujawni swoje uczucia w stosunku do Was. No i to będzie ta tajemnica. No i ostatnie dwie wiadomości z tych dodatkowych. Ktoś jest od ciebie zazdrosny romantycznie. I mamy też nową pracę, związek, karierę lub dom. Więc jeżeli myślicie o nowej pracy, będzie dobra energia, o nowym związku będzie dobra energia. Jeżeli chcecie iść w nowym kierunku, w karierze, będzie dobra energia, nowy dom, przeprowadzka, sprzedaż, kupno, też super.
No i teraz, dziewczęta, trzy wiadomości dotyczące miłości. Może być tak, że jedna będzie dla Was, że trzy będą dla Was, ale może być też tak, że żadna. No to wtedy szukacie w ascendencie, w Wenusce swojej. Skorpioniczki. Trzy wiadomości. Wiadomość numer 1. Półprawdy, przebaczenie, flagi. Może nie zauważacie jakichś czerwonych flag. Chcecie komuś przebaczyć mimo jego złego zachowania? Przebaczajcie. Ale mamy tutaj też kartę półprawd. Więc to przebaczenie może być półprawdą, albo może być tak, że będzie przebaczenie, ale ktoś nie będzie wam mówił całej prawdy. Wiadomość numer 2. Izolacja, ex, miłość. Słuchajcie, może być tak, że ktoś, kto się od was izolował, jakiś ex, eksuwa, w tym tygodniu nagle dozna oświecenia i będzie wam wyznawał miłość. A może dacie szansę jakiejś eksuwie, eksowi, ale będzie też izolacja później. Mimo wszystko. No i wiadomość numer 3. Dziewczyny, to jest wiadomość taka. Na część z Was kwestie finansowe będą miały ogromny wpływ, to znaczy na Wasze życie uczuciowe. Może ktoś być niepewny, czy to są uczucia, czy to jest po prostu komfort, czy to jest wygodnictwo. Ktoś też może... No, przepraszam Was, moje kochane, musiałam otworzyć drzwi. Więc tak, może być taka sytuacja, że na kogoś, że może Wy zrozumiecie, że pieniądze mają na kogoś wpływ, ktoś będzie miał wątpliwości, że to Wy jesteście może dla pieniędzy, albo że to jest na krótko. W każdym razie mamy niepewność spowodowaną albo kwestiami finansowymi, albo kwestiami związanymi z tym, czy to na długo, czy na krótko, na jaki to czas. Ok? Więc moje drogie, to wszystko dla Was. Oczywiście pamiętajcie, gwiazdeczka, łapeczka, gwiazdeczka w komentarzu, łapeczka pod filmem. Przypominam o audycjach około godziny 19. Zajrzyjcie do opisu pod tym filmem, sprawdźcie i sklep, i czytanie na maj. I moje drogie, co? Ja Wam życzę wszystkiego gwiezdnego i spotykamy się na kolejnym czytaniu. Buziaczkuję, ściskam. Pa, pa!